Cześć, z tej strony Mateusz z firmy Dobre Kotły. To co, dzisiaj takiego szybkiego suchara, bo nie jestem sam, jak widzicie. Dzwoni dwóch stolarzy, jeden dzwoni do drugiego i mówi: ty Stefan, dawaj na wódeczkę wyjdziemy może na chwilę. Ty, krzesło robię dla teściowej, a dużo ci jeszcze zostało? Nie, dwa kabelki podłączam i już możemy wyskoczyć. <laughs> Kochanie, jak u Strasburgera, musi być jak na początku familiady taki kawał. A tak naprawdę jesteśmy obecnie, gościmy u Marty w domu, który kupiła 4 lata temu jako stare gospodarstwo. Dom już doprowadziła do ładu składu, dociepliła dom, ma wszędzie podłogóweczkę, wszystko to grzeje, ale ma stary kocioł. Ma takiego śmieciucha czteroletniego. Ty jak go montowałaś, on był jakiś używany, czy on był nowy?
Używany.
A, używany. No, hydraulicy też się tutaj spisali, więc fajnie to zamontowali. Nie ma naprawdę do czego się tutaj przyczepić. Skąd oni byli? Z Nowej Soli?
Tak, z Nowej Soli.
O, no to chłopaków z Nowej Soli pozdrawiamy, bo fajną robotę zrobili. No i Marta zdecydowała się pod moją namową, że jednak przyspieszy decyzję i wymieni kocioł na peletowy. Ale dlaczego zdecydowała się i skąd, dlaczego do niej w ogóle przemówiły moje argumenty? Więc pierwsze to były na pewno argumenty finansowe. Ile aktualnie, powiedz mi tak, krótko, jaki ty masz dom, żeby użytkownicy wiedzieli?
Dom powierzchni użytkowej około 140 m2. Także ocieplony jest tak dosyć solidnie, ogrzewanie podłogowe, także nie jedyny.
Ile osób korzysta z ciepłej wody użytkowej?
Trzy osoby na ten moment.
I ile utrzymujesz temperatury w domu?
A, no to jest dobre pytanie. To znaczy ja pracuję do południa, więc niestety temperatura spada dosyć nisko. Po powrocie po pracy, po 15, 16 rozpalam w piecu, no i trzeba godzinkę poczekać na tą temperaturę, żeby to w ogóle odczuć.
Czyli właśnie
Także
godzinę, żeby odczuć, czyli musi przyjść po pracy, pierwsze co, wita się z kotłownią,
tak jest.
dosypuje drzewa, doładowuje, podpala tak jak to widzimy, i później czeka jeszcze godzinkę, żeby było w domu ciepło. Więc to, co wcześniej mówiłem, dom rozgrzewany, później wyziębiany, rozgrzewany, wyziębiany, pobiera dwa razy więcej energii, nie, 40%, przepraszam, 40% więcej energii, bo to są badania austriackie, już dawno, dawno temu przeprowadzone, niż dom, który cały czas jest dogrzewany. Ile obecnie, czym grzejesz i ile wydajesz na opał?
Więc tak, no staram się kupić tonę węgla rocznie i no, kilka metrów sześciennych drzewa.
Ile mniej więcej Ciebie to kosztuje?
No więc węgiel tak około 2200, no w zależności od cen rynkowych. Natomiast jeśli chodzi o drzewo, no to w tym momencie 250-270 zł jest za metr sześcienny. No i myślę, że spalam tak z 5-6 metrów sześciennych.
Czyli mniej więcej ile można przyjąć? 4000 mniej więcej na rok?
No myślę, że tak, że może nawet troszkę więcej.
4000 na rok. I w domu tak naprawdę nie jest ciepło przez cały czas, tylko w wybranych godzinach. A my zrobimy tak, że Marta będzie zużywała między 2 a 3 tony na cały rok. Mniej więcej tak to jej obliczyliśmy, w zależności jak dobrze będzie dogrzewany dom i jak będzie korzystała z ciepłej wody użytkowej, bo drugą połowę weźmie tak naprawdę ciepła woda użytkowa. Mniej więcej obliczyliśmy jeszcze raz, że to będzie między 2-3 tony, ale to nakręcimy film później po roku z użytkownikiem i powie, ile faktycznie de facto przez cały rok zeszło. Na chwilę obecną szykujemy się z Martą do wymiany kotła. Kocioł wyjeżdża jutro z firmy, w poniedziałek jest montaż. Dzisiaj mamy środę, jak kręcimy ten film. Montaż będzie trwał tutaj 2 dni, trzeci dzień sobie na spokojnie jeszcze damy na otuliny, które będziemy robić w środku. To, co tutaj widzicie, wszystko wycinamy, wszystko. Zostawiamy tylko dwie rury i tak naprawdę wszystko będziemy wywalać. Później Wam powiemy o kosztach, które Marta będzie musiała ponieść. Zobaczymy, ile wyjdzie to na samym końcu, ale chcemy to zrobić optymalnie, jak najlepiej, ale też, żeby nie było to za drogo. Damy tylko to, co będzie tak naprawdę, co uznamy, że będzie niezbędne, a sami to ocenicie i napiszecie w komentarzach. My pokażemy Wam też, jak wygląda poszczególne etapy z tej kotłowni, a na końcu jeszcze raz porozmawiamy z Martą i wrócimy do niej, jak w ogóle jej się to odgrzewa i jak po tygodniu czasu użytkowania będzie sprawował jej się ten kocioł i czy to był dla niej dobry wybór. A jestem pewien, że będzie dobry wybór, bo jeżeli nie, to nie powiem, kim ona jest, ale będę miał wtedy naprawdę przesrane. <laughs> Więc lepiej, żeby to chodziło dobrze. Tak więc, moi drodzy, dla mnie i dla Marty teraz dajcie suba, lajka. Jeżeli będą jakiekolwiek pytania, albo jeżeli będziecie chcieli coś zaproponować, co by się miało pojawić na tym kanale, to napiszcie w komentarzach. Tymczasem borem lasem i do usłyszenia. Cześć!
Cześć.
Tak, kochani, i tak się kobieta musi męczyć z podpalaniem. No.
O, zamiast być przed lustrem, to musi spędzać czas w kotłowni. <laughs> No i co? Podpaliło się, czy się nie podpaliło?
Bez sukcesu.
Ojejku. Ojejku. Ojej. Ile masz już ten lat kocioł?
4.
4 lata. Ojej.
Najczęściej idzie mi lepiej. Odpalanie.
<laughs> Czekaj, może zamkniemy drzwi. <laughs> Ojej. Drzewo. No. O, drzwi zamknęliśmy. Ile razy dziennie, tak? To rozpalasz?
Raz dziennie. Codziennie po pracy.
<laughs> Codziennie po pracy. No. No moi kochani. No nie jest tak fajnie. Ale cóż. Udało się namówić koleżankę, żeby zakupiła kocioł peletowy, więc mam nadzieję, że będzie z tego zadowolona, a rozpalanie widzicie sami. Ojejku.